Gotowe? Proszę bardzo, akcja.
Na piętnastego maja w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej zaplanowana została premiera spektaklu Hotel Nowy Świat. Zaangażowany został prawie cały skład aktorski bielskiej sceny i dołączyli się goście z Bartoszem Obuchowiczem na czele. Wszystkim kieruje Magdalena Piekorz, reżyserka znana przede wszystkim ze swych filmowych dokonań. Za film Pręgi dostała przecież Złote Lwy na festiwalu w Gdyni w dwa tysiące czwartym roku. Trafiliśmy na jedną z prób, kiedy nie wszystkie kostiumy zostały jeszcze przygotowane, a na scenie mogliśmy słyszeć głos pani reżyser.
I zbierasz się. Trochę za długo już.
Podczas premierowego spektaklu nie usłyszymy głosów aktorów, bowiem Magdalena Piekorz tu w Bielskim Teatrze postanowiła zrezygnować ze słowa, budując swoją opowieść wyłącznie z muzyki i tańca.
To nie jest pantomima, to trzeba od tego zacząć. To jest absolutnie aktorski spektakl, dramatyczny spektakl, który, w którym najważniejsze jest to, żeby aktorzy poprzez to, jakie mają intencje i o czym chcą opowiedzieć, jakie są relacje między nimi, opowiedzieli o związkach między ludźmi, opowiedzieli o tym, co jest najważniejsze w relacjach z drugim człowiekiem, czyli o najważniejszych rzeczach, o szczęściu, o miłości, o, o dramacie, który, który przeżywają. Także jest to absolutnie dalekie od pantomimy, baletu czy jakiejkolwiek formy czysto, czysto tanecznej. To jest absolutnie aktorski spektakl i tylko sens realizacji tego spektaklu był w, w momencie, kiedy właśnie został zaproszony do tego zespół stricte aktorski. Ja byłam pod wielkim wrażeniem wiele lat temu po obejrzeniu, pierwszym obejrzeniu filmu Bal Ettore Scoli, który, który stał się inspiracją dla tego spektaklu, w którym również nie pada ani jedno słowo. I to, co było siłą ogromną tego filmu, że właściwie nie było to słowo potrzebne, żeby zrozumieć, co się dzieje między bohaterami. Jest taka prawda, że jednak język niewerbalny to jest siedemdziesiąt procent naszego przekazu, a też jest tak, że ten język, którym my się dzisiaj posługujemy, on już przeszedł tyle modyfikacji, że często zakłóca tak naprawdę taką normalną komunikację i dochodzi do tego, że ludzie się nie rozumieją. I myślę, że to, to jest niestety syndromem naszych czasów. Kiedyś tak nie było. I w sumie to, co jest może paradoksalne czy zabawne, że ten spektakl w jakimś sensie jest historią o tym, jak się zmieniło społeczeństwo na przestrzeni lat, a właśnie to, to jest możliwe głównie, głównie dzięki temu, że, że aktorzy mogą operować gestem, ruchem, spojrzeniami, ale jest to absolutnie, to nie jest forma wzięta w cudzysłów, to nie jest pantomima, gdzie oni będą coś pokazywać. Nie, to są normalne czynności. Oni chodzą, piją herbatę, piją alkohol, rozmawiają. Tyle tylko, że nie padają słowa. O, i teraz to się fajnie układa. Was bym jeszcze guzik zrobiła bokiem.
Tak, teraz ty do przodu.
Film Ettore Scoli dotyczy innej rzeczywistości, innego czasu, innego miejsca. Jak się to przedstawienie będzie miało do filmu?
To znaczy film Ettore Scoli dotyczy po prostu historii Włoch. My się skupiliśmy na historii Polski, z tym, że tak jak mówię, dla mnie tutaj kwestia historyczna jest drugorzędna. Najważniejsze jest, są relacje między bohaterami, natomiast to jest oczywiście utopione w pewnym kontekście politycznym, społecznym i, i ten kontekst właśnie to jest kontekst Polski i tego, tak, jakiejś naszej takiej dziejowej drogi. Więc no, koniecznością było napisanie po prostu od podstaw scenariusza. Tego podjęła się Justyna Tomska, jest to jej debiut, ale myślę, że świetnie z tego wybrnęła. Natomiast choreografią spektaklu, bo oczywiście są też układy taneczne, ale one wynikają też z akcji. Nie jest tak, że, że mamy scenę, a potem mamy taniec, tylko ten taniec również jest elementem narracyjnym. I choreografią zajął się Kuba Lewandowski, z którym miałam już szansę pracować przy spektaklu Oliver w Chorzowie. Także jest to taka nasza pierwsza prawdziwa współpraca.
Na zakończenie pytania, jak się tutaj pracuje w Bielsku w teatrze?
No to jest świetny zespół, bo to są aktorzy, którzy mają ogromną świadomość i no myślę, że tylko ze zdolnym bardzo zespołem można taki spektakl robić. Także jestem bardzo zadowolona. Trochę mnie deprymuje pogoda, która tutaj jest, bo ciężko w takim deszczu ciągle, ciągle funkcjonować. Natomiast no, teatr jest taką, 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 takim specyficznym miejscem, gdzie można o tych wszystkich pobocznych rzeczach zapomnieć i, i oddać się twórczej pracy. No i mam nadzieję, że efekt tej pracy będzie widoczny.
Hotel Nowy Świat w reżyserii Magdaleny Piekorz w Teatrze Polskim w Bielsku Białej od piętnastego maja.